Znajduje się w czołówce przedsprzedaży na PlayStation, a gracze
Miałem okazję dostać klucz do tej gry i powiedziałem, że nie dziękuję, kurwa, bo ta gra ponoć jest totalnym gównem.
wciąż nie wierzą w zapewnienia twórców o grze Quadruple A. Ciekawy incydent nastąpił w Naughty Dog, ponieważ gracze narzekali na The Last of Us 2 Remastered, a finalnie wyszło na to, że sprzedaje się on lepiej niż remake jedynki. Kolejna darmowa gra na PC do zdobycia na Steamie, Helldivers 2 z kolejnymi
Serio? No to dziwne aż. Bo remaster The Last of Us 2 ponoć prawie nic nie zmienia.
rekordami oraz twórca Overwatcha 2, który twierdzi, iż Blizzard wsadził go na minę, po czym okropnie potraktował.
Ja kupiłem remaster, bo dwójki normalnej nie miałem, nie grałem.
Skull and Bones swoją premierę będzie miało 16 lutego 2024 roku, czyli jakby nie patrzeć już za 3 dni. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie jest to naprawdę niesamowite, że w finalnym rozrachunku produkcja wyszła i ujrzy światło dzienne, ponieważ to, co przeszła w ciągu ostatnich 10 lat, no to pozostaje nam jedynie w sumie złapać się za głowę.
No.
Tym bardziej, jeśli spojrzymy na fakt, że przedstawiciele Ubisoftu twierdzą, że gra wychodzi daleko poza AAA, tym samym robiąc z tej produkcji
To jest pojebane, że oni mówią, że teraz już nie będzie gry AAA, tylko to jest gra quadruple A. No to jest pierwsza gra, kurwa, na 4A, rozumiesz, że jest tak świetna. <laughs> Jakim trzeba być, kurwa, odklejeńcem, człowieku.
pełnoprawną grę Quadruple A,
Quadruple A to jest, kurwa, ta cena. Ile? 70 dolarów oni chcą za tę grę?
która, <laughs> no nie wydaje mi się, że jest to Quadruple A, szczerze mówiąc. Chociaż, no, prezes Ubisoftu Yves Guillemot ma tutaj całkowicie inne zdanie na ten temat i w porządku.
Podobno nie da się pływać? Ta, gra, kurwa, o statkach i nie da się pływać. Czajcie to? Autentycznie. To jest, kurwa, niesamowite.
Szanujemy je. Tylko że bezczynnie stać nie będziemy, ponieważ Skull and Bones to nie będzie żadne Quadruple A. Fakt, produkcja ma naprawdę porąbany budżet i w sumie przez to usprawiedliwiana jest wysoka cena gry.
Porąbany budżet. Ja nie wiem, czy będą o tym gadać, ale chyba nie będą, to wam coś powiem. Wyszła taka gra jakiś czas temu. Jak to się nazywa? Aveneum. Aveneum. Kurwa, Stars of Aveum? Nie. Kojarzycie tę grę? Of Aveum, o. Immortals of Aveum. To jest ta gra. Ona kosztowała, żeby ją zrobić, 125 milionów. Budżet duży, nie? Ale no gry kosztują dużo, okej. Ale to jest gra AAA. Kurwa, zrobiona z totalnym rozmachem. Kosztowała 125 milionów. I teraz uwaga. Immortals of Aveum. Uwaga. Charts. <laughs> Kurwa mać. <laughs> 125 milionów, stary. Wjebane. <laughs> 751 osób to pik! To jest kurwa pik! W tym momencie gra w to 66 osób. No domyślam się, że na moim streamie jest kurwa więcej. Co tu się odpierdoliło? Jaka ta gra musi być chujowa. Kto ją zrobił? Electronic Arts, kurwa, no bo kto? Oh.
Ponieważ za standardową edycję gracze będą musieli zapłacić w preorderze 250 zł, a w wersję Premium Edition 360 zł.
Czy będzie kiedyś ogrywany Only Up mod do Elden Ringa?
W sensie, no nie ma się co dziwić, że gra ma gigantyczny budżet, ponieważ była tyle razy przekładana, zmieniana, że przez te 10 lat produkcji, no budżet po prostu sam z siebie zrobił się ogromny.
Kiedyś, jeśli mi zadziała tak, ostatnio jak próbowałem w to zagrać, to mi nie działa, ale może coś pokombinuję. Ale pomysł jest dobry.
Tutaj Lawin podrzucił mi przykład, że jeśli macie na przykład blockbustery postpandemiczne, jak na przykład Indiana Jones, Mission Impossible i tam budżet po prostu no wyrąbało w kosmos.
Kurwa, koncept gierki jest spoko, no ale ona jest po prostu niedorobiona, tak mi się wydaje, to Skull and Bones. Czy ogrywałem Baldura trzeciego? Przypominam, Baldur trzeci, zaczynam serię streamów w piątek. Zaczynam, kurwa, w końcu grać w Baldura. Wszyscy mnie o to, kurwa, prosili. Baldur w piątek będzie grany. I mam nadzieję, że mi się spodoba.
No, mamy na przykład najnowsze Mission Impossible, Dead Reckoning, które kosztowało 291 milionów dolarów. A przykładowo, jeśli spojrzymy sobie na Mission Impossible Fallout, no to tam budżet sięgał 180 milionów dolarów. Możliwe więc, że sprytny Ubisoft poukładał w głowie sobie plan, żeby zrobili grę w granicach AAA, a może nawet AA, tylko że jakby przez ich nieogarnięcie zmarnowali za dużo kasy na projekt i
Nie wiem, Trybix, zobaczymy. Double A. <laughs> Kurwa, Double A brzmi jak jakaś kanapka, nie?
nazwali grę Quadruple A. To chyba miałoby największy sens. Nawet gracze nie wierzą w zapewnienia Ubisoftu o tytule Quadruple A i wyrażają swoje niezadowolenie odnośnie niektórych elementów i w sumie najczęściej krytykowanym jest oczywiście sklep wewnątrz gry, do którego Ubisoft już nas przyzwyczaił nawet w przypadku serii Assassin's Creed.
Idź już teraz do KFC i kup Double A.
Wcześniej przedstawiłem wam cenę na kompa, aczkolwiek na konsolach Skull and Bones kosztuje około 340 zł w wersji standardowej.
Ja pierdolę. Ile kurwa kasy. Ja jebie. Jakie te gry kurwa się robią drogie. Nie wiem, to jest taka odkleja kurwa. Ale wiecie, co mi się podoba? Że mimo wszystko, jasne, czasami mamy sytuacje, w których gracze dają się ruchać na kasę i deweloperzy wygrywają, ale w tych sytuacjach, w tej konkretnej i w tym Lords of Aveum, czy tam Immortals of Aveum, cena jest duża, gra zrobiona jest z rozmachem, ale jest gówniana i co? Gracze nie kupują, gracze nie grają i mam nadzieję, że kurwa w końcu, a wiecie, co się dzieje odwrotnie, na drugim froncie. Gry, które kosztują dużo, ale nie za dużo, a są świetne, takie jak Baldur czy Elden, wygrywają kurwa grę roku. Więc mam nadzieję, że to do deweloperów trafi, do takich ludzi jak Ubisoft czy Electronic Arts, bo to są dwa giganty, które po prostu za wszelką cenę, za najwyższy kurwa punkt w swoim harmonogramie wybrały sobie ruchanie nas na kasę.
I wydaje mi się, że to jest powoli koniec tej ery. I z każdą kurwa chujową grą jesteśmy coraz bliżej tego, żeby ludzie powiedzieli dość. A jak ludzie przestaną kupować, to oni będą musieli się dostosować do ludzi, kurwa. Tak samo jest z Netflixem. Ludzie narzekają na seriale, ale je oglądają i potem na nie narzekają. To co myśli Netflix? Skoro oglądasz, kurwa, to u mnie wszystko jest cacy, bo płacisz mi za abonament. Jeśli chcesz, żeby coś realnie się zmieniło, to nie graj, nie kupuj, nie oglądaj. Tak to działa. Jeżeli uważasz, że jakaś gra jest gówna, to nie kupuj jej i nie graj, żeby udowodnić sobie, że jest głupia.
Co jest naprawdę bardzo wysoką ceną, przez co istnienie sklepu w grze powoduje no taki dodatkowy niesmak. No i tak, nie ciężko się domyśleć, że cena jest w sumie kolejnym
Czy widziałem słupki zarobku Ubisoftu za rok 23? Pewnie wyglądało obiecująco, niestety, prawda? Czy może nie? Może hopefully nie.
elementem mocnej krytyki, ponieważ wielu graczy uważa, że taka produkcja jak Skull and Bones powinna kosztować maksymalnie te 50 dolarów, no bo przykładowo sama grafika nie prezentuje się tak, jak oczekiwano by tego od Quadruple A.
Wpierdolili pół miliarda? <laughs> Wiecie, kiedy Ubisoft był dobry? Za czasów Heroesów, kurwa, jakie kupili jeszcze. To nie wiem, który to był rok. Taki, kurwa, poczekaj. Heroes of Might and Magic 6 to jeszcze były dobre czasy Ubisoftu, mam wrażenie. 2011 rok. Assassin's Creed 4, kiedy to wyszło? Nie 43, to za rok pewnie będzie. No. Te kurwa 20, 2010, 2015 to był jeszcze dobry czas Ubisoftu, kurwa. Rayman Origins, to było Origins czy Legends, kurwa? Origins, 11. Ta, to było to. To były te czasy, gdzie Ubisoft był kurwa spoko. Ale teraz to się coś złego zadziało.
Oj, nie wiem, co z tego będzie, nie mam bladego pojęcia,
A Electronic Arts nigdy nie było fajne, kurwa.
temat Skull and Bones jest dla mnie naprawdę zabawny i będę śledził to z uśmiechem na twarzy i z całą pewnością od czasu do czasu będziemy informować was, co dalej z produkcją. Pierwsza
Sorry, kurwa, ale oni już chyba w Simsach 2 mieli z 20 czy 30 dodatków na sranę.
zapowiedź The Last of Us Part 2 Remastered wywołała u graczy wiele zdziwienia, ponieważ jakby nie patrzeć, gra na tamten czas miała tylko 3 lata, przez co decyzja japońskiego giganta była bardzo mocno krytykowana.
Tak mi się wydaje.
Nie zmienia to faktu, że pomimo tych wszystkich narzekań gracze chętnie kupują owe wydanie, co potwierdza ostatnie badanie
Overall na koniec, kurwa, po przejściu tej gry uważam, że jest bardzo dobra. Ale kurwa, jakoś brakuje mi takiej postaci, którą... Znaczy no Ellie jasne, ale brakuje tej, kurwa, tego Joela, no. No brakuje go, kurwa.
europejskiego rynku gier, uwzględniające zarówno fizyczne, jak i cyfrowe wersje.
Jakiejś takiej postaci, z którą, wiesz...
Jak podaje GameIndustry.biz, remaster drugiej części The Last of Us w ciągu 2 tygodni od premiery, czyli od 19 stycznia, sprzedał się lepiej niż remake pierwszej odsłony z 2022 roku w analogicznym okresie.
Ja bym mógł się nawet utożsamić, kurwa, czy coś, tak. Wczuć się, o. Może nie utożsamić, ale wczuć się.
Według danych uwzględnionych na stronie, dwójka sprzedała się aż 2,5 raza lepiej niż The Last of Us Part 1.
To mega dużo.
Takie wyniki pozwoliły wskoczyć drugiej odsłonie serii The Last of Us na drugie miejsce w rankingu najchętniej kupowanych produkcji w styczniu na europejskim rynku, a na
Jest mega dużo. W sumie The Last of Us 2 to jest jedna z ładniejszych gier, jakie aktualnie są dostępne, jeżeli chodzi o realizm. Tak mi się wydaje. Jest prześliczna, kurwa.
Jest jeden moment w tej grze. Poczekaj. Fire, Village, Horse, The Last of Us 2. To jest jedna z najładniejszych rzeczy, jakie widziałem w gamingu ever. Powiem wam szczerze. Jak oni spierdalają na tym koniu i ty musisz jeszcze strzelać i patrz to, patrz to.
Should we still go there? I don't know. The boats are there.
Jedziesz sobie przez las,
Fuck it. Nothing is stopping us.
jest napięta atmosfera, bo cię przed chwilą chcieli zabić i nagle pato. Ja pierdolę, jaki to jest krajobraz, jakie to jest pojebane, jakie to jest dobre, człowieku. Wiesz, jak jesteś w tym wszystkim, kurwa, w tej napiętej atmosferze, w tym całym, kurwa, zgiełku wydarzeń, to jest pojebane. Mnie tak ciary, kurwa, strzeliły od razu. Co to za giera? The Last of Us 2. Jak ktoś u mnie nie widział, to na YouTubie jest gameplay. No, The Last of Us jest prześliczną grą.
Numerze 1 znajduje się EA Sports FC 24. Na trzecim miejscu znalazła się Hogwarts Legacy, na czwartym Call of Duty Modern Warfare 3,
<laughs> Nie, kurwa, naprawdę? Poczekaj. Ta fifka się dalej sprzedaje najlepiej? Jezus, kurwa, kiedy ludzie przestaną się nabierać na to? Ja pierdolę. Do fanów Fify na pewno jacyś są. Czy to realnie jest ta sama gra, kurwa, z innymi statami piłkarzy i ich klubami pozmienianymi? Czy nie? Czy są jakieś znaczące różnice? Tak? To jest to samo, tak? To jest repackage, kurwa, gry co roku. Ale to jest, kurwa, głupie. W sensie nie mówię, że gracze są głupi, no bo co mają zrobić gracze? No chcą grać, kurwa, to grają, nie? Ale to jest pojebane ze strony producenta, że ja kurwa, jakbym był producentem Fify, to bym chyba nie mógł zasnąć. To jest tak niemoralne, kurwa. <laughs> To jest tak, kurwa, niemoralne. Jak oni idą spać spokojnie?
a na piątym Grand Theft Auto 5. Czasami
Ja bym się czuł, że oszukuję ludzi, kurwa. <laughs> Dzięki, młody Fumi, za Prima.
sklepy internetowe pokroju Steama bądź Epic Games Store oddają w ręce graczy
Trochę dziwne w sumie, że to taki fenomen jest. Znaczy nie, no wiecie, piłka nożna jest ogromna, kurwa, no ale still.
darmową produkcję. Wiadomo, Epic słynie z tego już od wielu lat i w sumie najbardziej kojarzony jest on właśnie z takim dawaniem tytułów z Afriko, aczkolwiek Steam również czasem przedstawia graczom coś naprawdę fajnego i tak też jest tym razem.
Epic często ma gry, no, darmowe.
Dokładnie mówiąc, użytkownicy platformy Valve mogą przez najbliższą dobę za darmo odebrać grę Ultimate Zombie Defense. Za produkcję odpowiada Terror Dog Studio i zadebiutowała ona w 2020 Ultimate Zombie Defense.
Wow. <gasps> O kurwa, guys.
Za
Ja pierdolę, D dwukropek, stary, D dwukropek.
produkcję odpowiada Terror Dog Studio i za darmo odebrać grę Ultimate Zombie Defense.
Nie chciałem powiedzieć, że to Pa, pa, pa.
Za
19:37, 2 godziny przed papajem, D dwukropek, D dwukropek.
produkcję odpowiada Terror Dog Studio i zadebiutowała ona w 2020 roku, zbierając same pozytywne opinie od graczy. Oglądając materiały z rozgrywki, wydaje się być ona naprawdę niezłym odmóżdżaczem na taką godzinę drugą bądź trzecią w nocy, kiedy to już chcecie iść spać, aczkolwiek jeszcze macie ochotę w coś tam popykać przed kompem. Kiedyś byłem fanem tego typu rozwiązań,
Kurwa, mieliście kiedyś, chyba każdy gracz miał taką sytuację, że chciało mu się spać, ale chciało mu się jednocześnie tak bardzo grać, kurwa, że siedział i już powoli zasypiał przy kompie, ale grał dalej, kurwa. Ja pierdolę, rzadko się zdarza tak dobra gra ostatnio, żeby tak siedzieć, ale ja przy Eldenie tak miałem, no. Przy Eldenie tak było, czy przy czymś jeszcze? Nie wiem, czy przy czymś jeszcze. Przy lidze tak miałem dawno temu, jak jeszcze uzależniony od ligi byłem. No, że kurwa, mimo że zaraz po śnie byś pograł znowu, to nie chcesz iść spać, kurwa. Chcesz grać.
ostatnio trochę od tego odszedłem, aczkolwiek myślę, że to Ultimate Zombie Defense może mi na nowo przywrócić ten nawyk. Z opisu na Steamie możemy przeczytać.
Wiedźmin? No Wiedźmin też jest taką grą.
Ostateczna obrona przed zombie jest horrorem survivalowym w trybie współpracy, usytuowanym na przedmieściach
Dzięki Hyodojson za piątkę.
Pytanko, grałeś może w There is no Game, Wrong Dimension lub czy będziesz ogrywał?
Czy ja grałem w There is no Game? Nie wiem w sumie. Naprawdę nie pamiętam, czy w to grałem. Będę musiał... Poczekaj, ja sprawdzę, wiesz? Sprawdzę. There is no Game. Nie grałem w to. Wygląda fajnie. Możliwe, że dodam sobie do listy życzeń. Dzięki, stary.
kiedyś spokojnego miasta położonego w sercu kontynentalnej Europy. Miasto i otaczające je 250 km terenu zostały odcięte w próbie ograniczenia wybuchu, choć póki co wszystkie próby skończyły się niepowodzeniem. Ty i twoi przyjaciele jesteście członkami elitarnej jednostki zrzuconej do tego znękanego miejsca i macie tylko jedną misję: zlokalizować
No mi się takie coś nie podoba, powiem szczerze. Taki rozpierdol jedyny, który wspominam fajnie, to chyba Hotline Miami. Pamiętacie, kurwa, taką gierkę? To było spoko.
i zniszczyć źródło zakażenia. Ostatnio mówiłem wam na materiale o produkcji Helldivers 2. Co ciekawe, jest to pierwsza produkcja Sony, która jak zwykle nie zaliczyła opóźnienia premiery na PC-ta i gracze na Steamie,
Ludzie mówią, że to jest, kurwa, spoko. Ja w ogóle jestem w szoku, bo myślałem, że to będzie totalny crap, kurwa. Ja myślałem, że to mniej więcej będzie ten case co Immortals of Aveum, czy tam Avium, sorry. A tu się okazuje, że to jakieś zajebiste jest. Znaczy ja i tak nie lubię strzelanek, więc chuj w to, ale no ludziom się podoba.
Epiku czy tam Gogu otrzymali dostęp do najnowszych eksów z dużym zawsze opóźnieniem.
A jak ja na to patrzę, to powiem szczerze, jestem w szoku, że ludziom się to podoba, ale spoko, ja kurwa wiadomo, każdy ma swój gust, nie?
No przynajmniej tak zawsze było, aż do teraz, ponieważ jednoczesna premiera Helldivers 2 na PlayStation 5 i Steamie okazała się być strzałem w dziesiątkę.
Po prostu mi to nie siada.
Pamiętajmy, że w produkcji chodzi o sieciową
Też nie do końca. Ostatnio coraz więcej pojawia się gier, dzięki Fuzae.
Na duszki.
Dzięki. Ostatnio coraz więcej pojawia się gier, które wyglądają zupełnie nieporównywalnie inaczej jakościowo do tego, jak się w nie gra. Mam na myśli to, że gra na przykład może wyglądać zajebiście, a gra się w nią totalnie chujowo, gameplayowo jest beznadziejna, bo nie wiem, Unreal Engine 5, czytaj Lords of the Fallen, kurwa, bo gra wygląda całkiem nieźle, ale Jak trzymasz pada w ręce, to chcesz nim rzucić. Albo idziesz w drugą stronę, że gra wygląda może średnio, ale okazuje się, że gameplayowo jest zajebista. I ten case moim zdaniem jest dużo lepszy i pokazuje przynajmniej mi, ja mam takie zdanie, że grafika kurwa kompletnie nie ma znaczenia, dopóki się gra w coś zajebiście, nie? Tylko problem jest taki, że to jest trochę jak, nie wiem, z poznawaniem ludzi, że ktoś brzydki, załóżmy brzydki, może być zajebiście spoko osobą, ale nie dowiesz się, bo patrzysz najpierw na wygląd, a potem gadasz z nim. To tak samo jest z grą, że kurwa możesz się zniechęcić przez to, co widzisz, a gra się okazuje zajebista. Tylko że w nią nie zagrasz, bo ci się nie podoba wizualnie. Tak jest kurwa moim zdaniem z Monster Hunterem, że ta gra nie wygląda jakoś kurwa przesadnie zajebiście, ale gra się w nią bardzo dobrze podobno. Wszyscy mówią, że się w nią gra dużo lepiej niż ona wygląda.
Zabawę, więc takie produkcje jak właśnie Helldivers 2 żyją dzięki sporej społeczności. No i jak się tutaj poskładało idealnie, dwie platformy mają tej społeczności
A mówiąc o tych brzydkich, co mają piękne wnętrze, to oczywiście mówiłem o sobie, kurwa.
od groma. 8 lutego, czyli 5 dni temu, na swoim materiale przedstawiłem wam dane ze Steam Database, z których mogliśmy przeczytać, że w tamtym momencie w piku znajdowało się 64 tysiące graczy. Stwierdziłem również, że Helldivers 2 to trzecia co do wielkości premiera PlayStation na Steamie, a tuż przed nią był God of War i Spider-Man z 2018 roku.
God of War to taka petarda, kurwa.
Sytuacja jednak
Tak jak FIFA wydają, to mogliby mi God of War'a nowego co roku wydawać z nową mitologią, ja pierdolę. <laughs> Nie wiem.
całkowicie się obróciła, przez co teraz Helldivers 2 na Steamie w all-time peaku posiada 196 tysięcy graczy.
Ogromna ilość, biorąc pod uwagę, że to jest cross-platform, kurwa, i Steam to tylko część. Bardzo dużo.
Warto dodać do tego jeszcze drugie tyle na PlayStation 5, no i szczerze mówiąc mamy przepis na sukces.
Nie to, co Immortals of Aveum.
I w taki oto sposób Helldivers 2 zajęło pierwsze miejsce, jeśli chodzi o najlepszą premierę PlayStation na Steamie. I no, ogólnie na całym PC.
Kurwa, zajebisty jest ten kanał Lootbox. W sensie, jasne, oni z reguły po prostu dyktują ci artykuły, kurwa. Ale nie wiem, dobrze się to dowiedzieć codziennie czegoś o gierkach. Fajne to.
Dokładnie dzisiaj w Overwatchu 2 wystartował 9.
Szanuję chłopaków.
sezon nazwany Champions.
Weźcie im, kurwa, łapkę w górę, zostawcie.
I mówię to nie ze względu na to, że będziemy o produkcji rozmawiać, aczkolwiek przybliżę wam postać jednego z pracowników Blizzarda, który przez cały rok żył w stresie, po czym finalnie Blizzard potraktował go okropnie.
Wrzucam wam linka.
Dokładnie mówiąc, chodzi tutaj o Chrisa Sawyersa, czyli byłego pracownika firmy.
Co do GoWa, w tym roku wychodzi God of War z Atreusem w głównej roli. Czyli jednak coś takiego chcą zrobić. No bo było mówione, że będzie być może jakiś przerywnik, gdzie pomiędzy mitologiami Atreus będzie miał tą swoją wyprawę. Ja szczerze mówiąc myślałem, że raczej poczekamy rok, dwa jeszcze i że będzie bardziej po prostu uderzenie w nową mitologię, prawdopodobnie egipską, tak bym obstawiał. Kończą to robić? A skąd ty masz takie info, kurwa? Przecież oni dopiero Valhalla wydali.
No. Możemy się umówić, kurwa, że jeżeli stwierdzą, że trzeba zabić Kratosa, bo kurwa głównych bohaterów w pewnym momencie się zabija, to wszyscy się wkurwią? Tak jak na Joela praktycznie? Ja myślę, że to by była chujowa decyzja. Jakby Kratosa zajebali. Valhalla jest na maks 2 godziny. Jak to się nazywa profesjonalnie? Pierdolenie.
Firmy. Główny artysta do spraw efektów wizualnych w Overwatchu 2 opublikował na Twitterze szereg wpisów, w których zarzuca korporacji niewłaściwe traktowanie i złamanie danych mu obietnic.
Zabiją Kratosa kijem od golfa.
Cofnijmy się do lipca 2023 roku. To właśnie wtedy, po 6 miesiącach pracy w Blizzardzie, Chris Sawyer został
Znaczy powiem tak. Spoko God of War z Atreusem, ale mam wrażenie, że większość ludzi gra w God of War'a dla Kratosa mimo wszystko. Że to jest bardziej kult postaci niż kult uniwersum. Ale to moje zdanie.
awansowany na głównego artystę VFX. Jego życie układało się w jak najlepszym kierunku, aczkolwiek wkrótce okazało się, że Blizzard ma co do niego trochę inne plany.
Zwłaszcza jak ktoś grał w stare God of War'y, a ja grałem, kurwa.
Krótko po dogadaniu warunków pracy i swojego nowego wynagrodzenia, twórca dowiedział się, że jego pierwszym zadaniem będzie zwolnienie jednego z podwładnych, a prywatnie jego bardzo bliskiego przyjaciela.
Więc ja tą przemianę bohatera w chuj doceniam, kurwa, i lubię ją oglądać.
Podobno nie stawiał się w pracy ze względu na załatwianie zakwaterowania medycznego dla swoich rodziców, którymi się
Kurwa, jak się widzi Overwatcha, to przykro się robi, jak bardzo, kurwa, Blizzard rozpierdolił własne gry i, kurwa, całe studio właściwie. Nie wiem, oni popełnili, kurwa, tak naprawdę deweloperskie samobójstwo. Wszystkie ich decyzje są złe. Ostatnio, wczoraj chyba w ogóle, wczoraj albo przedwczoraj, wrzucili do Diablo Mounta, który jest droższy niż podstawowa gra. A grafiki w sklepie to placeholdery, bo im się nie chce już grafik, kurwa, dodawać nawet.
opiekował, przynajmniej tak tłumaczył Sawyer.
Diablo 4, kurwa, gra przyszłości.
Przedstawiciele Blizzardu, grzecznie mówiąc, wyśmiali usprawiedliwienia
Poczekaj, kurwa. Sprawdźmy popularność Diablo. Diablo, wiesz, legendarna seria, kurwa. Pamiętacie, jak ja miałem hype, nie? Jak Diablo wychodziło. Diablo 4. Uwaga. Kurwa, 4000 osób ogląda kategorię. Jeżeli nie wiecie, ile to jest, to pierdolony Elden 2 lata po premierze ma 11 tysięcy widzów. Just Chatting 400 tysięcy. No kurwa. <laughs> W sensie Diablo nikt nie ogląda. To jest pojebane, jak niepopularna jest ta gra, jak kurwa ludzie mają ją w piździe. Ile ma PoE? A wiesz co, dobrze mówisz. Sprawdzę. Path of Exile. 3000. Kurwa, Path of Exile, gdzie każdy czeka na dwójkę, kurwa, i nikt na razie, każdy ma to w dupie, wiesz. To ta gra martwa robi tyle samo, co Diablo. No kurwa.
W PoE jest koniec sezonu. A, no to jak w ogóle jest koniec sezonu, to najmniej ludzi gra. Przecież tam pewnie jak się zacznie nowa liga, czy jak to tam się nazywa, to pewnie nagle kurwa będzie 10 czy 20 koła. Nie wiem, mnie to tak boli. Ja wam mówię już, dlaczego mnie to tak boli. Bo kurwa, jak byłem w gimnazjum, to potrafiłem całe wakacje przejebać na Diablo 3 i robienie riftów, kurwa. Byłem przez chwilę top 1, kurwa, w Europie. I było to moje, o Jezu, wow, kurwa, następnego dnia mnie wyprzedzili, ale miałem takie, ja pierdolę, rozumiesz? I kurwa, i co? I chuj, kurwa, do dupy. Diablo 4 jest gorsze niż trójka nawet, a trójka już nie była jakaś wcale fenomenalna, chociaż mi się dobrze grało. Ale nie wiem, kurwa. I to jest ten problem, bo Blizzard też popadł w to, co Electronic Arts i w to, co kurwa popadł Ubisoft, czyli zysk jest tutaj, a gracz jest kurwa jebany. <laughs> Nawet go nie ma na tej skali. Gracz to jest kurwa w seks lochu po prostu przypięty kajdanami i masz kurwa wpierdalać gówno zwane ich grami. Tak to wygląda.
Przymknąć oko, to wkrótce sytuacja zaczęła się robić jeszcze bardziej dziwna. Były pracownik twierdzi, że po odejściu współpracownika nie tylko musiał wykonywać swoje
Gracz to dodatek, gracz to bankomat. Ich nie obchodzi zadowolenie już w tym momencie, ich obchodzi pieniądz. To jest przykre, kurwa. To jest przykre. Ale pokaz tego, ja mówię, to gracze wcale się z tym kurwa nie zgadzają. No jasne, jest dużo debili, kurwa, którzy płacą za to wszystko, ale jest dużo graczy, którzy się z tym nie zgadzają i dowodem na to jest Elden czy Baldur, które kurwa rozpierdalają system, będąc po prostu dobrymi grami.
stare i nowe obowiązki, ale także zadania, które wcześniej należały do kolegi.
I to nie są gry usługi. Kupujesz Baldura, masz Baldura, nic kurwa, żadnych battle passów, nie ma takiego pierdolenia tam.
Kolejny miesiąc minął, a Sawyers zaczął się niecierpliwić i pytać o obiecaną podwyżkę wynagrodzenia, której w dalszym ciągu nie otrzymał. Jego przełożeni twierdzili, że sprawa jest w toku, a on musi po prostu poczekać. Kiedy jednak przyszło co do czego, okazało się, że twórca otrzymał zaledwie połowę wynagrodzenia
Zadanie z gwiazdką, wskaż 5 firm, które nie ruchają graczy w dupę. From Software, Larian Studios i tutaj kurwa zaczynasz już myśleć, nie? I tutaj już kurwa zaczynasz myśleć, bo no CD Projekt Red właściwie, dobra, okej. Kto jeszcze? Santa Monica? To są od God of War'a, nie? Możliwe. Oni chyba gówna nie robili. Powiedziałbym, że... Nie, kurwa nie wiem.
przysługującego głównym artystom VFX w Blizzardzie, a firma tłumaczyła to tym, że Sawyers mieszka w Wielkiej Brytanii i wypłacana mu pensja nie opiera na jego wartości, lecz wartości rynkowej.
Rockstar?
Co ciekawe, dział HR też mu nie pomógł i dopiero kiedy pojawiła się groźba zaprzestania pełnienia obowiązków, to wtedy zmusiła jakby
Ale Capcom i Square Enix, nieważne czy kurwa Square Enix mi sponsoruje czy nie, to muszę powiedzieć, że Square Enix ma ciekawą taktykę, taką jak Capcom właściwie. Oni rzucają kurwa 100 rzutek w tarczę i 10 się trafi. Czajcie, o co chodzi? Że to jest taśmowa produkcja gier trochę. I po prostu czasami wyjdzie coś naprawdę zajebistego, o czym się mówi, ale jest też bardzo dużo takiego czegoś, kurwa.
przełożonych do reakcji. Sawyers nie wytrzymał i złożył rezygnację, przez co Blizzard aktywował klauzulę, która uniemożliwiła mu zatrudnienie się w innej firmie przez 3 miesiące. Gdy twórca wyjaśnił przełożonym, że z powodu kredytu hipotecznego no nie może sobie pozwolić na tak długi czas bez pracy, miał usłyszeć w odpowiedzi: no cóż, nie powinieneś był wtedy podpisywać umowy.
Nie, żebym coś mówił, ja nie, jakby Capcom chciał mi dawać nowego Residenta, co co roku, to bym nie narzekał specjalnie.
Wiecie co? Cieszę się, że coś takiego pojawiło się w internecie i dobrze, że Chris Sawyers ujawnił to w końcu na Twitterze, czy w ogóle gdziekolwiek. Dzięki za obejrzenie materiału, serwus!
Trzymaj się. Totalnie nie zrozumiałem ostatniego tego, bo ciągle gadałem, kurwa. <laughs> No.